Przywiozłem panu Darkowi kobyłki do renowacji Warszawki. O, wypadło tego nigdy za wiele, bo zawieszenie samochodu musi być stabilne, żeby w ogóle można było coś przy nim porobić. Idziemy po brakującą część. Pamiętacie zabawkę pana Darka? A dzisiaj to nie jest do końca zabawka, tylko narzędzie pracy do odśnieżania. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj obejrzymy sobie tą legendę motoryzacji.
Jest to Warszawa z roku sześćdziesiątego szóstego. To jeszcze silnik jest zaworowy, dolnozaworowy i z oznaczeniem dwieście cztery. Chodzi o model Warszawy. Później wiadomo było dwieście dwadzieścia trzy, dwieście dwadzieścia cztery. Po dziewiętnastu <clears throat> latach stania przyszedł czas na trzecią z zabawek i myślę, że po jakimś pół roku, może do roku wróci na drogi. No i będzie cieszyła oko moje i innych użytkowników.
Bo przecież my nią jeździliśmy, wydaje się tak niedawno, jeszcze na kołach ona była zupełnie sprawna.
Samochód jest kupiony, <clears throat> był kupiony w Kędzierzyniu Koźle od pewnej, e, można tak powiedzieć, dziewczyny, która odziedziczyła to po dziadku. No ale wiadomo, względy ekonomiczne, duże spalanie, kierownica
Ale spalanie było, było trochę ratowane tym wynalazkiem tutaj.
tym wynalazkiem właśnie, on będzie usunięty później.
Mamy tutaj gaz i ten gaz działał, prawda? Do końca jeździliśmy na gazie.
Tak, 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 tak.
Także to było w pełni użytkowe auto, którym można było normalnie pokonywać niemałe odległości. My z tego Kędzierzyna żeśmy wrócili tym na kołach.
Tak. Ona jest akurat w trakcie rozbiórki. Ktoś tu wcześniej już był przed nami. Są spawane blachy, oczywiście one były tak w miarę oczyszczone i dalej będą, będą po prostu wszystko wycinane i montowane w miarę wszystko <clears throat> na nowe, na nowe elementy lub dorabiane. Są teraz firmy, które dorabiają, można powiedzieć, wszystko.
No właśnie, a coś o tych częściach powiedz, bo wydawałoby się, że taki stary samochód, no to już tylko kowalstwo artystyczne i dorabianie.
Powiem tak, kilka lat do tyłu było trochę tych części różnych, ale teraz rynek, jakoś się to w ogóle przestawiło, że zaczęli się ludzie interesować właśnie stare, star, starą motoryzacją, no i tych części pojawiło się trochę więcej. Ale jak jest jakiś problem, żeby po prostu coś dorobić, coś, coś kupić, no to było ostatnio <clears throat> w programie T V N Turbo była budowana Warszawa Sport Grześka Dudy i on właśnie kupy, kupił tą Warszawę plus części od pana Tomka na Śląsku. No ja też skorzystałem z jego usług i właśnie poprzychodziły Elementy, które tutaj najbardziej, najbardziej były uszkodzone.
To wszystko jest nowe, to jest po prostu nowe.
Wszystko jest nowe, fajnie wykonane, przymierzałem, pasuje. No wiadomo, że to jest taka, to nie jest to, co robiła fabryka, ale jest to bardzo dobrej jakości. Blacha jest dosyć gruba.
Ale nie sądzisz, że może takie dorabiane elementy po latach, takie rzemieślniczo robione, mogą być lepszej jakości niż to, co tłukła fabryka?
Myślę, że tak, myślę, że tak, bo jest lepsza możliwość zakonserwowania, wyczyszczenia, wypiaskowania, cokolwiek zrobienia.
No właśnie.
A nie ma presji czasu, właśnie o to chodzi.
I, i tu nie ma presji czasu, tak jak w fabryce.
Błotnik też został zakupiony, drugi. On jest troszeczkę po przejściach, ale jest oryginalny. Resztę lakiernik dopracuje, doklepie i myślę, że to będzie ok.
To jest też fajne, że to jest oryginalne, to widać na nim ten ząb czasu, te wgniecenia, ale to jest oryginał i to jest najfajniejsze być może.
Tak. No pierwszą taką, taką rzeczą, co było zrobione, no to trzeba było coś pomyśleć o kołach, bo ona stała bez powietrza, żeby to przepychać czy coś, no trzeba było już koła wypiaskować, proszkowo pomalować, żeby można to przepychać, można by to <clears throat> coś z tym zrobić.
Tu są nowe opony, jak widzę na tych kołach.
No, wiadomo, się oryginalnych stomilowskich nie dostanie.
Ale felgi są jak nowe, wypiaskowane, wymalowane.
Już wypiaskowane, są do tego oryginalne dekelki chromowane. Tam noszą ślady użytkowania, ale wiadomo, nie ma z tym jakiejś tam tragedii. No, będzie jeszcze powycinane i dopiero samochód będzie przyprowadzony do, na inny warsztat i już będzie ten, będzie to po prostu już, już robione tak, jak się należy.
Ale sporo widać, sporo jest zrobione. Tutaj jest praktycznie cała podłoga z przodu nowa.
No, to było właściwie, to było właściwie, to już było wstawiane widocznie przez kogoś innego.
Wszystkie te profile.
Ja to tylko oczyściłem i na razie za, zamalowałem to tak, żeby to, to po prostu usztywnić. A tak to, to resztę wyjdzie już podczas jakiegoś tam wycinania, demontażu. No zima troszkę przeszkodziła, bo kolega ma warsztat zajęty. Stwierdziłem, że jak mam siedzieć w domu, to lepiej, lepiej już tutaj pogrzebać trochę. No i jest efekt jaki jest. To jest efekt pracy, ja wiem, miesiąca czasu. Tak, po, po pracy, po, po, po piętnastej, po trzy cztery godziny. A tutaj mamy zdjęcie, jak ma wyglądać, jak ma wyglądać ostateczny wyglądać.
To jest cel.
To jest cel, taki kolor, tak, tak, do takiego mamy dojść, nie?
Tak ma.
Poza tym tutaj jeszcze mamy zdjęcia wcześniejszych, yy, można powiedzieć.
Ściana sławy taka twoja.
Poprzednie, poprzednio było remontowane B M W, było w bardzo dobrym stanie, kwestia tam y, kosmetyki, y, y, no, y, kosmetyki tam było chyba dwa czy trzy, były dwie czy trzy zaprawki zrobione, zostały jeszcze fotele do poprawienia.
Piękna E trzydzieści.
Tu jeszcze jest To jest brata Golf, który, który też jest w dobrym stanie, jest
On jest zrobiony, gotowy, wsiadać i jeździć, czeka na lepszą pogodę.
schowany w garażu. Poprzednie jeszcze jest Audi. Na jesieni było, był odebrany już z nowo uszytym dachem. Myślę, że jak się zrobi ciepło, to będzie można coś to więcej tego pokazać.
Moto Mikołaj z tego roku, z poprzedniego.
Nie, bo z poprzedniego roku, z tego roku nie są jeszcze przyczepione zdjęcia.
Kładzik, który pracuje.
Tu jest jeszcze ze zlotów, ze zlotów yy, kabrioletów. Każde zdjęcie to jest jakaś tam pamiątka.
Koguty wszystkie, rajdy koguta.
Rajdy Koguta.
I tu poprzednie.
Tu poprzednie.
No dobra, Darek, to co teraz? Jakie kolejne etapy pracy?
No teraz myślę, że za jakieś dwa tygodnie będzie już wypchnięta do, do już majstra, gdzie będzie rozebrana do końca, wypiaskowana. No i powoli zacznie się odbudowa. Myślę, że to potrwa troszkę, pół roku, może z rok. Zobaczymy, jak, jak będzie duże zaangażowanie od strony majstra. Na pewno ją w tym roku zobaczymy.
Powiedz, powiedz mi jeszcze, jak wygląda sprawa z uszczelkami. One są dostępne, bo do piaskowania trzeba będzie na pewno wyciągnąć szyby.
No, myślę, że uszczelki to znajdziemy, tylko że no po prostu trzeba poszukać.
Ja myślę, że tak jak i te blachy, które są dostępne, również uszczelki ktoś dorabia.
Ktoś, ktoś dorabia. Może nie być uszczelki z klinem, bo to jest uszczelka z klinem, może być zwykła uszczelka.
No ale rynek e, części do restauracji samochodów rośnie i chyba z każdym rokiem jest tego coraz więcej. Trzeba się tylko cieszyć, bo jeśli ktoś ma ochotę się pobawić, tak jak ty, to naprawdę jest z czego wybierać.
Słuchaj, no sam pamiętasz dziewiętnaście lat temu, jak żeśmy jeździli, się bawili, no i myślę, że trzeba by to powtórzyć, mając już dużo więcej lat, o te dwadzieścia.
Niestety, niestety.
<laughs> Niestety, ale
No, słuchaj, nam to może dobrze nie zrobiło, ale Warszawa tylko zyskała, bo po tylu latach, jeśli odzyska blask z tych początkowych lat, będzie naprawdę pięknie.
stała w suchym i nic z nią tak się aż mocno nie działo. No wiadomo, no to ma sześćdziesiąt lat, ale jako konstrukcyjnie i, i ten, to nie masz jakiejś tam dużej tragedii.
Na pewno nie...
Jest do czego spawać, jak to mówią.
Właśnie, nie była wyciągnięta z krzaków i też u Ciebie stała w warunkach, można powiedzieć, cieplarnianych, w ciepłym garażu, yy, suchym, więc to jest najważniejsze.
Tak, tak.
No dobra, to robimy na razie pauzę, zrobimy później jakąś relację może po piaskowaniu. No i potem przyjdzie czas na nowy lakier, ale to wszystko po kolei. Na pewno pokażemy Wam kolejne etapy.